Dzień dobry, skarby. Witam serdecznie. Kolejne czytanie z typu wybierz grupę, wybierz obiekt. Co osoba chciałaby zmienić, gdyby tylko chciała, gdyby tylko mogła? Gdzie się odnajdziecie, w której grupie? W tej po lewej stronie czy w tej po prawej? Po lewej mamy Pandę Tarot i wszystkie kryształy i kamienie, które są właśnie w kolorze takim jasnym, białym. Natomiast Steampunk Tarot, wszystkie brązowe kamienie i też kasztanek dołożyłam. Zastanówcie się, co Was przyciąga. Która strona, może lewa, prawa? A może macie dwie osoby? A ja dla Halinki, która zaproponowała ten temat już jakiś czas temu, wylosuję kartę. Dziękujemy Ci za tą propozycję, fajna. To będzie karta dla Ciebie. I się tak zastanawiam, może damy po jednej karcie dla, dla naszych tutaj słuchaczy. No, co osoba chciałaby zmienić? Halinko, najpierw dla Ciebie podziękowanie. Czego pragniesz? Zadaj sobie takie pytanie. Masz możliwość napisania scenariusza zgodnego ze swoimi najgłębszymi pragnieniami. Kiedy wyraźnie określisz już, czego najbardziej pragniesz i potrzebujesz i jesteś gotowy i zasługujesz na spełnienie swoich marzeń, natychmiast objawią się one w Twoim życiu, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Dziękujemy Ci bardzo. No i kochani, powolutku będziemy przechodzić do grupy pierwszej. Napiszcie mi, kochani, w komentarzu, napiszcie mi, którą grupę wybraliście. Wiecie, że ja zawsze ciekawska i zawsze sobie potem sprawdzam, która to z tych grup miała powodzenie. Jeżeli wybraliście grupę pierwszą i wszystkie białe kamienie i Pandę Tarot, słuchajcie, ja zawsze losuję przy Was, ale z uwagi na to, że y, mam bardzo mało czasu do wyjścia, to ja już sobie pozwoliłam szybciutko raz, dwa, raz, dwa, żeby nie tracić czasu na branie karty, ustawianie, układanie. Także karty są oczyszczone, przetasowane i będziemy zaczynać. Co Twoja osoba chciałaby zmienić, gdyby mogła, gdyby chciała? Oczywiście może zmienić u Was, może zmienić u siebie, może zmienić coś w Waszej relacji. Sprawdźmy, co tarot chce powiedzieć. Co osoba chciałaby zmienić? Osiem pentakli. Trzy pentakle. Koło fortuny.
Mag. Ja mam tutaj, proszę Państwa, dla Was taką informację, że trochę u Was wieje nudą, co? Praca, dom, jakieś tam każdy sobie. Mamy tutaj y, karty mówiące, że osoba by chciała coś zmienić, jeśli chodzi o staranie się o drugą osobę. Może za dużo jesteście w pracy, może za dużo poświęcacie czas osobom trzecim. Mam na myśli mamę, tatę, koleżankę, może gdzieś tam jeździcie osobno, ten na siłownię tu, ta na jakiś kurs tu i nie możecie się zgrać w czasie. I mam wrażenie, że ta wasza osoba chciałaby to zmienić, bo jest takie poczucie, że każdy siedzi w tej swojej pracy, każdy zajmuje się swoimi obowiązkami, a tu trzeba ten związek dopieścić, dopracować, pamiętać o nim, prawda? Oni chcą, żeby było tak jak dawniej, bo koło fortuny to wiecie, raz na kole, raz pod kołem, jak to się mówi, nie? Jakieś romantyczne, spontaniczne nawet wypady, wyjazdy, es em esy. Tutaj też, kochani, jeżeli mamy tą kartę, to ja coś czuję, że może przestaliście właśnie tak do siebie mówić ładnie, pisać, zaskakiwać siebie. O właśnie, to jest to, zaskakiwać siebie nowymi pomysłami. Może gdzieś się wybrać, wyskoczyć na kolację. Tego dawno nie było. Tu jest po prostu praca, dom i tu jest tak. Tu nie ma... Mm, zauważyliście, że tu nie ma uczuciowych kart? Nawet nie ma tego słowa, ale za to, kochani, co by zmienili? Jeżeli ta wasza osoba jest na odległość, mieszka, pracuje, przepraszam, gdzieś troszeczkę dalej, to oni by to zmienili, ale wiedzą, że tam mogą na przykład więcej zarobić i tu się biją z myślami. Są też u was osoby, i niestety muszę to powiedzieć, grupo pierwsza, że zmieniliby u siebie, u siebie to, co wam przeszkadza. Czyli te zachowania takie, że przyjeżdżają, muszą i spać, muszą się napić, bo na przykład <laughs> jako kierowcy nie mogą, że idą pobalować z kolegami, a wy się czepiacie. Tutaj zmieniliby praktycznie Tak, żeby było jak dawniej. Żeby można było obrócić tym kołem, żeby było lepiej. Zobaczmy jeszcze karty dopowiadające. Elastyczny. Może ta osoba, albo wy, albo oni nie są elastyczni. Może tak sztywno się trzymamy reguł. O dwudziestej jemy kolację, o dwudziestej trzydzieści kąpać się i spać, nie? Rąb drewno. Myślę, że są tutaj y, pewne sytuacje w domu, zachowania, gdzie y, wy musicie może to robić. Nie ma pomocy, nie stara się, y, albo to wy się nie staracie, albo po prostu już takie zgorzkniałe tutaj czuję. Dotrwać do końca. Coś czuję, że tutaj mm, słomiany zapał. Jak się coś nie udaje, a to się zapomina, macha ręką, już się nie muszę starać. Nie ma, widzicie, mówiłam, że nie ma kart uczuciowych, nie ma słów o miłości, nie, nie mówimy sobie kocham cię, nie spędzamy razem wolnego czasu, tylko praca i pieniądze. Patrzcie, jak się karty pięknie ułożyły. Pieniądze, pieniądze, pieniądze z różnych źródeł, najprawdopodobniej są to pieniądze w obcej walucie. Boskość, rycerskość to jest taka karta mówiąca, że mm, zmieniliby to, albo wy musicie im podsunąć, nie dostajecie na przykład kwiatów, um, nie ubieracie się na specjalne okazje tak fajnie, nie wyskakujecie gdzieś, ta osoba nie jest taka rycerska, męska, jakbyście chcieli, jak to było na początku. No, dojrzałość bardzo często mówi, że za mało czyta się, za mało się poświęca czasu na pamiętnik, na to, żeby z dziećmi posiedzieć, poczytać, prawda? Zapowiedź rozwiązania, które zadowala wszystkich. No właśnie, zmieniliby to, że mm, zawsze musi być po ich myśli i tak sądzę, że tak jest. Co? Myślę, że taki złoty środek by się przydał. Co jeszcze by chcieli zmienić? Mm, swoją dumę. Myślę, że są bardzo dumni. Oszustwo. Mm, mogą mieć manię manipulowania, kłamania, oszukiwania, nakładania masek. Mm. No nie są to dobre karty. Bądź optymistyczny. A, chcieliby zmienić, chcieliby być optymistami. Sądzę, że są pesymistami. Są dużymi pesymistami.
W biegu ciągle są. No i też ten rydwan mamy w tle czytania, że ciągle szybko, szybko, nie mają czasu na nic. Miłość, rozmowa o miłości. Patrzcie, to jest to, co mówiłam. Nie ma tego. Oni by to zmienili, bo już zapom- zapomnieli, co to jest miłość, co to jest kochać, co to jest rozmawiać o tym. No i nasza dolosowana karta, nagradzaj się. Chcieliby nagradzać siebie, was. To by chcieli zmienić. Ostatnio dużo od siebie dawałeś. Dawałaś. Czas więc, żebyś i ty coś otrzymał. Znajdź chwilę, by się nagrodzić. Równowaga dawania i przyjmowania jest niezbędna dla utrzymywania stałego, wysokiego poziomu energii, nastroju i motywacji. Dużo informacji dostaliście dzisiaj. Czego wam nie mówi? Weźmiemy dwie karty. Czego nie mówi? Zostawiłeś, zostawiłem ja cię, zanim ty zostawiłaś mnie, albo jesteś bliżej niż ktokolwiek inny. Zmieniliby to. Nie zostawiliby was, nie wracaliby ponownie, nie zdradzaliby. Chcieliby wam powiedzieć, że jesteście bardzo bliską osobą, najbliższą, ale tutaj trzeba o tym porozmawiać, o miłości. Trzeba wyznać tą miłość. Może mają problem odziedziczony po przodkach, po mamie, po tacie. Może nie umieją mówić o miłości, nie są nauczeni miłości. Tam tylko kasa, kasa, praca, koledzy, koleżanki, trójkąty, inne osoby. Chęć pomocy, pomagania innym. No. Tak to wyszło, jedyneczki. Dziękuję wam bardzo. Koniecznie mi napiszcie, jak z wami rezonują dzisiaj karty, dobra? Aż jestem ciekawa, co mi napiszecie. Ale karty bardzo ciekawe, bardzo. Myślę, że ta wasza osoba na pewno chciałaby um, pozbyć się tego, bo ona jest bardzo niecierpliwa, bardzo szybka, a jest taka sztywna, jak ja to mówię, robi po swojemu, tak jak ona chce. Osoba w karcie maga to często taki czarodziej, to często osoba, która dużo mówi, mało robi. Jedyneczki, bardzo Wam dziękuję i zapraszam ponownie.
Kolor brązowy, Italia Steampunk, tarot grupa druga. Co osoba chciałaby zmienić, gdyby mogła, u siebie, w waszej relacji? Podpytamy. Zostawcie ślad w komentarzu, którą grupę wybraliście, bądź jak z wami dzisiaj będzie, będą rezonować karty. Będzie to czytanie krótsze, kochani, bo już powinnam wyjść, ale to nic. Zrobię wam. Dlatego już są karty przygotowane też między innymi. Zawsze losuję przy was, ale dzisiaj z uwagi na brak czasu, a temat fajny. Wielu bardzo interesuje, bo czytam, czytam. Mhm. To podglądamy. Podglądamy. Dziesięć mieczy. Ta osoba szybko się zniechęca. Jak coś się nie uda, długo przeżywa. Dwójka pentakli. Ciągle ma jakiś wybór, doprowadza do sytuacji. Siódemka buław. Nie stawia granic, a powinna nauczyć się stawiać granice. Osiem buław. Częściej dzwonić, pisać, odzywać się, organizować, a tego może nie robi. I ja teraz myślę, że ta osoba mm, może na przykład przeżywać śmierć dwa razy dłużej niż wszyscy inni. Może mm, po kłótni przeżywać, nie odzywać się, płakać, zamknąć się w sobie, nie chcieć odpisywać, nie chcieć w ogóle nic. Ma taki zapał, wiecie, że teraz. Ale potem jak jej się nie udaje, to znowu się zniechęca, tak? Może ma kontakt z mamą, siostrą, może tam wpływ kobiet w rodzinie jest dosyć poważny na tą osobę, dlatego że podejrzewam, że może jeżdżą dużo do mamy, może jeżdżą dużo do siostry, pomagają, jakaś kobieta jest tam ważna, może i szefowa. I zawsze mają wybór, wy czy tamta osoba, wy czy tamte osoby i tak wiecznie w kółko. Oni coś chcą i wy coś chcecie. I tutaj jest non-stop konflikt, nie? Tutaj jest non-stop, bo ty to, ja tamto. Nie chcą się już kłócić, kochani. Zmieniliby to, że, że ciężko jest się dogadać w różnych sytuacjach, kiedy trzeba podjąć decyzję. Chcieliby się więcej odzywać, a nie blokować. Chcieliby więcej z wami wyjeżdżać. Może nie mogą sobie na to pozwolić, wiecie. Różne są czasy, prawda? Ale na pewno podejrzewam, że u was chcieliby i podejrzewam, że zgodzicie się ze mną, bo Chcieliby dawać drugą szansę. Tu albo u Was, kochani, to się zadziało, albo są bardzo poranieni przez przeszłość. Może mieli przemocową matkę, ojca. Może ktoś tutaj nadużywał siły, może ojciec matkę zdradzał i oni wy, wynieśli ze swojego domu taki wzorzec i go nie chcą pamiętać, a ciągle ten wzorzec y, siedzi im w głowie. To ma coś wspólnego, kochani, z przeszłością. Szóstka kielichów mówi coś, co było w dzieciństwie. Może nie umieją się otworzyć, wiecie, seksualnie. Może nie umieją się otworzyć na drugą osobę, bo myślą, że zaraz muszą na, na zasłużyć, tak? Że muszą się starać dwa razy mocniej. Nie wiedzą, nie czuję tutaj, żeby wiedzieli na tysiąc jeden procent, czego wy od nich chcecie, oczekujecie. Tak jakby nie przychodzi im to naturalnie. Nie umieją się zorientować, kiedy robią źle. A przeważnie myślę, że robią źle. Chcieliby pierwsi odezwać się po kłótni. Chcieliby pierwsi zaangażować się. Przygotowany. Nie pamiętają o jakiejś rocznicy. Nie pamiętają o świętach, o urodzinach może. To by chcieli zmienić. Czas na drzemkę. Mhm. Przesypiają fajne chwile, będąc gdzie indziej, sami, nie odzywając się, prawda? Obserwator. Nie przyglądają się sytuacji z każdej strony, nie chcą być w pozycji, gdyby to oni się znaleźli w tej sytuacji, co by zrobili. Nie obserwują. Nie interesuje ich czyjeś zdanie. Chcieliby pamiętać o prezentach, urodzinach. Pamiętacie, co powiedziałam o przemocowych rodzicach? Myślę, że oni też mają donośny głos. Może i nawet podnoszą rękę, kłócą się. Może chcieliby prawdziwego związku, małżeństwa, stałego partnerstwa. Chcieliby nauczyć się rozwiązywać konflikty. Myślę, że z tą dziesiątką mieczy, kochani, oni nie umieją w ogóle rozwiązywać konfliktów. Chcieliby jasne sytuacje, a myślę, że życie im konflik- cały czas daje coś, kłody pod nogi, stąd siódemka buław, że mają sytuacje trudne i niejasne.
Problem osobisty znajduje rozwiązanie. Może gdyby poszli do psychologa, do jakiegoś mentora, z kimś porozmawiali, znaleźliby ten problem osobisty, który jest w nich i się wlecze może i z pokolenia na pokolenie, patrzcie. Spójrz z szerszej perspektywy. No właśnie, patrzą tylko na kąt swojego oka, uważają, że tylko oni mają rację i to ich gubi, proszę Państwa. To ich gubi, prawda? Może mają naturę flirciarską, że nie mają jednej osoby, a muszą na przykład z kimś jeszcze pisać, że muszą z dwoma pisać. Lubią flirtować, lubią takie sytuacje dziwne. Może nie lubią dzieci, chcą się przełamać, żeby polubić dzieci. Może się zachowują jak dziecko, może mają problem z dzieciństwem i muszą go rozwiązać. <clears throat> Może nie lubią kawy, tak jak wy, i chcieliby e, by polubić, a może chcą zaprosić na kawę, a tutaj jakoś nie wychodzi. No i właśnie, kochani, maska. Chciałby przestać udawać w biegu. Ciągle jest zajęty, zapracowany. No i słuchajcie, grupo druga. Piękna karta, marzenie. Hm. Ta osoba już dawno nie marzyła i chciałaby spełnić swoje marzenie. I chciałaby coś zmienić, żeby to marzenie wreszcie było. Łatwiej usłyszysz nasze przesłanie, jeśli będziesz regularnie marzyć. Odpręż się i otwórz umysł i pozwól myślom swobodnie płynąć. Obserwuj swoje uczucia, wizje i pomysły, tak jakbyś oglądał film. Oto źródło kreatywności. I tak to właśnie dzisiaj, kochani, wygląda. Ja jestem ciekawa, czy się odnaleźliście w tych czytaniach, kochani. Fajny jest ten pasiasty kamień, super. Wszystkiego dobrego, aniołki. Czekam na wasze komentarze. Może macie jakieś propozycje czytań. Zrobimy, pewnie, że tak. Buziaki, kochani. Pa, pa.